Powiem, nie tylko Ząbkowice same w sobie są, ale ja na przykład byłem teraz w Jeleniej Górze na 1 maja. Też byłem zaproszony 1 maja na ulicy 1 maja i uroczystości były, czyli 1 maja na ulicy 1 maja.
Czyli uroczystości były.
Także było to bardzo fajne. Trwało to parę godzin. Widać tam było widać tą faktyczną.
15 lat od momentu, jak weszliśmy do Unii.
Tak. No i do Unii to było faktycznie takie stoiska, które nam przypominały to wszystko. Ludzie sobie spacerowali. Widać, że świętowali, nawet bardzo często z flagami, a jak nie mieli flagi, to ja miałem. Także <laughs> mam jeszcze zapas.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy wiecie, ale swego czasu bardzo mocno obchodziliśmy święto 1 maja, zupełnie w innych czasach i bardzo szybko też od razu drugiego te flagi były ściągane. Ściągane ze względu właśnie, wiecie, na pewno pamiętacie o tym, że 2 maja to ten czas, kiedy flagi.
Pani poseł, a są takie kraje, gdzie te flagi cały czas wiszą i nikomu nie przeszkadza.
Nie przeszkadza.
Czy ona się zepsuje, czy zniszczy wiatr, ona wisi.
Ale my pamiętamy przecież ten 1 maja, ja jeszcze byłem młodym zawodnikiem, to szliśmy główną ulicą w Gdyni, byliśmy dumni, że możemy pójść 1 maja tą ulicą. W okresie komunistycznym można sobie wyobrazić, bo to był dzień pracy. To faktycznie był dzień nasz, wszystkich ludzi w Polsce, którzy pracują, czy nawet pracowali, albo będą pracować. Także szliśmy z tymi, ja na przykład z tymi tyczkami, jako młody zawodnik, dumny przed trybuną, te tyczki podnieśliśmy do góry, że tutaj świętujemy. To było coś pięknego, tak.
A teraz wrócimy do tego, co jest dla nas wszystkich bardzo istotne. Bardzo istotne. Bardzo bym chciała, żebyś opowiedział, pewnie wielokrotnie o tym opowiadałeś i mnóstwo ludzi ciebie o to pytało, o ten słynny twój gest. Gest Kozakiewicza to jest coś, co przeszło do historii. Wszyscy o tym pamiętamy. Pamiętamy te gwizdy na trybunach. Miałam wtedy 15 lat. Ale ponieważ byłam usportowiona i sport był zawsze moją pasją, pamiętam, jak kibice gwizdali.
No tak, ja, jeżeli ktoś mnie o to pyta, ja się zawsze troszeczkę rumienię w tym momencie, bo mimo wszystko minęło już tak dużo lat, no to jest powiedzmy 39 lat od tego momentu, jak zwyciężyłem w Moskwie, ale do tej pory jeszcze nie mogę sobie wyobrazić, że dałem ludziom tak dużo przyjemności, takiej podniesienia na duchu. To ludzie właśnie w tym wiary w siebie, w Polskę, w zwycięstwo, bo to było w Moskwie.
Wiary.
No przecież wiemy, to jest 80 rok, strajki w Polsce. Rosjanie, wojsko stoi przed granicą, wejdą, nie wejdą, nikt nie wiedział. To był ten okres i ktoś wymyślił, że w Moskwie będziemy mieli olimpiadę. Oczywiście jechaliśmy tam i wiedzieliśmy, że Rosjanie nas, Sowieci, przepraszam, Sowieci nas nie lubią.
Jak można sobie wyobrazić, jak można to odczuć? No wiadomo, że nie krzyczeli do nas tam w jakiś zły sposób, ale czułeś to, że no to z Polski, no z Polski. Teraz powiem propagandę, jaką oni mieli. No oczywiście w każdym sklepie, obojętnie, jak coś było u nich w sklepie jeszcze, bo to tak można powiedzieć w tamtym czasie, na przykład przykład kilograma cukru. Jest napis, ile kosztuje kilogram cukru. I teraz 80 kopiejek za ten cukier, a obok 20 kopiejek dla Polski, żeby nas wyżywić. I to jest propaganda. I to było i na skarpetkach, i na czymś tam na koszulce, czy obojętnie na czym, czy czapkę ktoś, no to było jakiś ten procent tej sumy było dla Polski. Dlatego oni mieli ciężko, ale propaganda mówiła, że oni nas jeszcze utrzymują.
Utrzymuj.
Oczywiście było inaczej, tylko to jest ta propaganda i to przez to oni nas nie lubili.
I teraz wracamy na stadion.
No i teraz stadion. Tak, oczywiście ten stadion jest taki, że jest zapełniony, walczymy.
Pierwsza wysokość to?
No różnie, każdy rozpoczyna sobie od jakiejś tam chce, ale jest paru zawodników, byli rekordziści świata, Francuzi.
Tak.
Ja byłem w tym roku też 80. rekordzistą świata, to rekord się poprawiał. Był jeden z najsilniejszych, czy dwóch z najsilniejszych Rosjan. No i startowaliśmy, wiadomo, walka jeden między drugim, kto skoczy, ten prowadzi, czy tak się to zmieniają te wysokości. No i za każdym razem, jak skakał Rumun, Bułgar, Szwed, Anglik, nikt nie gwizdał. Jak wchodził Polak, to były gwizdy. I wyobraźcie sobie stadion zapełniony 70 tysięcy ludzi, 20 tysięcy turystów, powinny z Polski najwięcej, bo to akurat na tym całe szczęście, na tym zakręcie, gdzie myśmy skakali. No i oni na nas gwizdali. Wchodził Ślusarski czy Klimczyk, były gwizdy. Jak powiedziałem ci, inni nie. No i w pewnym momencie dochodzimy do tej wysokości, gdzie już zaczyna się rozgrywka o medale.
Zostają nieliczni.
Ja byłem na liście, byłem jako pierwszy, liście startowej. Nie, że najlepszy, nie, tylko że po prostu tak wyszło, że byłem pierwszy. No to stawiam wysokość 5,65, mówię, skoczyło czterech zawodników. No i tych czterech zawodników teraz walczy o medal, chociaż ja skoczyłem w pierwszej próbie i mam przewagę nad nimi, że już prowadzę w konkursie. Stawiam 5,70, no i przeskakuję w pierwszej próbie. W olbrzymich gwizdach, no bo to już jest walka o złoto. I w tym momencie lecąc na tą poprzeczkę, tak myślę, dlaczego oni gwiżdżą na mnie? Przecież przeskoczyłem poprzeczkę, bo było fajnie zobaczyć. No oczywiście spadłem, jakoś tak mi się ręce złożyły. Mówię, ach, to się pocałujcie mnie gdzieś tam. No i dobra.
Te gwizdy dały panu siłę, czy bardziej przeszkadzały?
Powiem szczerze, ja jestem bardzo silnie psychiczny zawodnikiem, zawsze byłem. Motywacja moja była dużo większa na zawodach niż na treningu. I każda rzecz, która mnie złościła, czy która mi przeszkadzała, dawała mi troszeczkę więcej siły. Czy na przykład wiatr w twarz Mnie nie przeszkadzał, ja byłem po prostu w tym dobry, mocny. No i oczywiście ta adrenalina, ja może powiem troszeczkę śmiesznie, ja do tej pory dziękuję tym Moskalom, że gwizdali na mnie, bo adrenalina taka była, że skakałem każdą jakby 6 metrów wtedy postawili, chyba bym przeskoczył. No tak to wyglądało. No ale jak powiedziałem, to wyszło z tego. Ale jeszcze dopowiem następną. Już wszyscy podpadali. Ja mam już złoty medal w kieszeni. I to jest największy, na początku gwizdali na Polaków, czyli na naszych, ale w momencie, kiedy zostałem sam w konkursie, medal już mam, teraz sobie stawiam rekordy, rekord Polski, staję na rozbiegu, są gwizdy. Ja się zastanawiam, dlaczego. Przecież tak, ani mi nie mogą zabrać tego medalu, ani to nie jest Rosjanina rekord Rosji, tylko rekord Polski. No i znowu ta adrenalina, ta siła wewnętrzna. W pierwszej próbie znowu następną wysokość przeskoczyłem. I tu było zupełnie coś innego, bo ja w tym momencie byłem jedyny w konkursie.
5,75.
Czyli oni gwizdali na Polaka, ale i na mnie, na Władysława Kozakiewicza. Spadłem na ten zeskok, to im pokazałem właśnie z tym śmiechem takim w twarzy, mi się śmiałem, że mogą mi skoczyć. No, <clears throat> przepraszam, że <laughs> ja mogłem im skoczyć. No i został rekord świata. Na końcu rekord świata, znowu są olbrzymie gwizdy. Wyobrażacie sobie, na lekkiej atletyki się nie gwiżdże. Nie, na lekkiej się nie gwiżdże.
Tak.
Ludzie chcą zobaczyć ten rekord świata, no bo jest rzadkością. Francuz siedzi na ławce, już ten rekordzista świata, ja stawiam o jeden centymetr wyżej i on może sobie na ławce mówić po francusku oczywiście, skuś baba na no skuś baba na dziada. No ale nie ludzie, no ludzie chcą zobaczyć ten rekord świata. Stawiam, no i przeskakuję ten rekord świata.
Szanowni Państwo, i tym bardzo miłym akcentem Państwo pamiętacie, że polscy lekkoatleci deklasują.
No i tak.
Ostatnio tak było w Berlinie, to samo dotyczy paraolimpijczyków. Naprawdę mamy niesamowicie mocną ekipę i to doskonały moment, żeby powiedzieć o mojej kolejnej interpelacji, a ta interpelacja dotyczyła obietnic złożonych mistrzom świata. Państwo wiecie doskonale, że siatkarzom kibicuję ze wszech miar. Drugi z rzędu, a trzeci w ogóle tytuł mistrzów świata zdobyty przez Polaków. To kwestia jak gdyby złożonych obietnic, obietnic premiera naszego polskiego rządu. W ślad za tym poszły zmiany w prawie, 0,2% subwencji ogólnej budżetu państwa do dyspozycji premiera na szczególne właśnie takie cele. 7 miesięcy, dokładnie 7 miesięcy czekali polscy siatkarze na wypłatę nagród. Mogę powiedzieć, akurat w tym dniu składałam interpelację Mogę powiedzieć, że nagrody wpłynęły na konto i zarówno te dodatkowe za tytuł mistrza, jak i te z ustawy o sporcie. Także moi drodzy, uprawiajcie sport, różne dyscypliny i lekką, tak.
Tak jest, oczywiście.
Pani poseł, jeszcze może wrócę na koniec do polityki, bo tutaj nasz gość mówił dużo o wyjazdach zarówno na wschód i na zachód. My w naszych czasach od 15 lat możemy przekraczać te granice bez przeszkód. To nasze ostatnie spotkanie przed eurowyborami. Może powiedzmy naszym widzom, może nie na kogo głosować, na jaką partię, ale dlaczego powinni iść do...
Ale dlaczego na pana Władysława?
A, <laughs> nie, ja chciałem się tylko przedstawić, kim jestem, jestem Władysław Kozakiewicz i chciałem, żeby powiedzieć, co zrobiłem w życiu oczywiście, żebyście o mnie nie zapominali, nawet jak tutaj już było, nawet w tych wyborach, dlaczego nie? Ale chciałem powiedzieć, oczywiście mamy wolną Europę, cieszę się, że mogę sobie wyjeżdżać, kiedy chcę, w jedną czy w drugą stronę i to jest nasz, to najlepsze, co mamy, wolność całkowitą.
Znaczy niezwykle istotne jest to, moi drodzy, że przed nami kolejny wybór, który jak gdyby albo Polskę zmarginalizuje, albo Polska będzie silna i podmiotowa w Europie. To od tych wyborów będzie zależało, jaka reprezentacja i w jaki sposób i w jakiej grupie będzie funkcjonować. Ja stawiam na tych, którzy gwarantują nam podmiotowość, na tych, którzy gwarantują nam dobre negocjacje, relacje z innymi krajami. Ja zresztą doskonale Państwo wiecie, że przynależymy obydwoje do Koalicji Europejskiej, a co za tym idzie, dla nas te wartości są najbardziej istotne. Szukanie do realizacji celów partnerów, tak? Nie wrogów, ale partnerów. Działać wspólnie, ale na rzecz każdego człowieka, czyli wspólnie dla jednostki i systemowo, a nie doraźnie pod kątem wyborów.
Tak, każdy z nas ma jakąś wiedzę. Niektórzy może w jednym kierunku, w drugim, ale bardzo dużą. Ktoś może powiedzieć sportowiec do polityki, bo bardzo często tak mówią, że sportowiec do polityki to jakby, nie wiem, o klasę niżej zszedł, czy klasę wyżej, <laughs> w ten sposób patrząc na to, ale my jesteśmy normalnymi ludźmi, także, że ktoś jest najlepszy w sporcie, to nie znaczy, że jest kiepski w polityce. Broń Boże, bo może mieć większe wiadomości niż każdy inny w tej chwili polityk. Oczywiście jesteśmy otwarci, my wszyscy jesteśmy razem w tej koalicji, ale startujemy po to, żeby Żeby nie być na granicy w Europie, żebyśmy byli w samym środku faktycznie centrum. Walczymy o... Każdy wie, co my chcemy. Jeżeli jakiegoś człowieka na ulicy spotkamy, zapytamy się jego, co by chciał, to się okazuje, że to samo. Wszyscy chcą to samo. Lepiej. Lepiej i wolniej. Powiedzmy, wolność to jest najważniejsza. Nikt nie ma w myśli, żeby zrobić nie, przeciwko zrobię. Idziemy do Europy po to.
I tak już zupełnie na koniec, Szanowni Państwo, te wybory są najbardziej istotne jeszcze z takiego względu, o którym powinnam powiedzieć. Dolny Śląsk, mówi się o tym, że jest jak gdyby poprzez sukces, który osiągnął, a ten sukces to przekroczenie 75% PKB, średniego PKB w Europie, może być wyłączony i jak gdyby pozbawiony takiego finansowania, jakie miał, a przypomnę to 2,24 miliarda euro w tej perspektywie. Czyli ta kwestia jak gdyby bogactwa, bogaci się Dolny Śląsk, ale wiemy doskonale, że to nie jest tak i to nie jest różnorodne, że cały Dolny Śląsk. Dla nas niezwykle istotne jest to, żeby w nowej perspektywie finansowej wyodrębnić te regiony, które nie mają tego wskaźnika przekroczonego i dedykować środki unijne właśnie takim regionom. Tu przypomnę o tej fantastycznej inicjatywie doktora Romana Szełemeja, czyli Sudety 2030. To jest region, który absolutnie nie osiągnął tych 75% PKB i niezwykle istotne jest, żeby właśnie tu dedykować kolejne środki unijne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.